Jedenasty odcinek z serii Holenderski trzy minuty dziennie. Dziś zajmiemy się czasownikami zijn i hebben. Podobnie jak w języku polskim, bezokolicznik czasownika jest zupełnie inny niż gdy go odmieniamy przez osoby. Na przykład bezokolicznik być w języku polskim odmieniany przez osoby zupełnie się zmienia, bo ja jestem, ty jesteś, on jest. Tak samo jest w języku holenderskim. Ten czasownik zijn jest też taki wredny. No, może trochę mniej. Zaczynamy. Jestem pewna, że dasz radę. Posłuchaj w zwolnionym tempie.
Zijn. Ik ben. Jij bent. Hij, zij, het is. Wij zijn. Jullie zijn. Zij zijn. Zijn. Ik ben. Jij bent. Hij, zij, het is. Wij zijn. Jullie zijn. Zij zijn.
To lecimy dalej.
Hebben. Ik heb. Jij hebt. Hij, zij, het heeft. Wij hebben. Jullie hebben. Zij hebben.
Świetnie ci idzie. Koniecznie utrwal sobie te słówka. Nasza pamięć ma już to do siebie, że uczymy się przez powtarzanie. Powtórz dzisiaj to słownictwo trzy razy, jutro dwa razy. I pamiętaj, zawsze powtarzaj na głos.